Witam Was serdecznie w piątym odcinku cyklu o dobrym oddychaniu. Tym razem zajmiemy się praktyką, a właściwie treningiem, który będzie odrobinę bardziej intensywny. Będzie stymulował budowanie wydolności oddechowej, przez co będziesz w stanie lepiej wykonywać rzeczy, które wymagają od Ciebie większego wysiłku. Co może być bardzo przydatne dla tych, którzy niedawno przeszli chorobę układu oddechowego, a teraz powoli wracają do życia i potrzebują trochę więcej mocy. Ciało człowieka jest fantastyczną maszyną. Nasz układ oddechowy, układ krążenia i układ nerwowy, a właściwie całe nasze ciało jest ze sobą bardzo silnie powiązane. Stwarza to pewną ciekawą możliwość. Mogę na przykład za pomocą pogłębionego, bardziej intensywnego oddychania uruchomić właściwie całe swoje ciało do życia. Żeby robić to bezpiecznie, dobrze jest obejrzeć wszystkie wcześniejsze odcinki naszego cyklu. Przygotujesz swoje zewnętrzne warstwy, wewnętrzne i najgłębsze warstwy swojego oddechu do tej praktyki, a także nauczysz się relaksacji. Żeby dobrze zrobić tą technikę, którą chcę Ci zaproponować, fajnie jest na przykład usiąść na krześle albo usiąść w pozycji siadu skrzyżnego. Jeśli nie możesz siedzieć w siadzie skrzyżnym, wybierz krzesło. Jeśli siedzisz na krześle, rozstaw swoje nogi dość szeroko i usiądź na samym końcu krzesła, tak żeby z łatwością móc pochylić swoją miednicę do przodu. Oprzyj ręce o kolana i unieś barki do góry. Wesprzyj barki rękoma, tak żeby to nie było wysiłkiem, tylko po prostu zbuduj taką konstrukcję, która trochę sama się trzyma. Dzięki temu, że moje barki są wysoko, mogę delikatnie podciągnąć moje żebra do góry i rozciągnąć, podciągnąć trochę do góry moją przeponę, która jest tutaj w środku.
Ok. Moje biodra siedzą na krześle. Mój brzuch delikatnie się opuścił w dół. Dzięki temu mam połączenie z krzesłem. Nie wstaję na nogi, ale siedzę z podpartymi nogami i mam uniesioną klatkę do góry. Rozciągnąłem swój kręgosłup. Za chwilę zaczniesz odrobinę głębiej i odrobinę szybciej oddychać, robiąc wdech przez nos i wydech ustami. Cały czas utrzymuj delikatnie wydłużony kręgosłup i barki uniesione delikatnie do góry. Po siedmiu takich oddechach zrobimy ósmy wdech i zatrzymamy powietrze. Pamiętaj, niczego wtedy nie zaciskaj. Po prostu zatrzymaj się na wdechu. Zaczynamy oddech. Każdy odrobinę głębszy, odrobinę wyżej. Teraz zrób wdech. Zatrzymaj i utrzymaj swój kształt lekko wydłużony, bez zaciskania mięśni. Po prostu utrzymaj kształt. Bądź w tej pozycji tyle, ile możesz, w spokoju. A następnie wypuść i zatrzymaj się na wydechu. Nie oddychaj przez chwilę. Cały czas wydłużasz delikatnie kręgosłup. Potem zrób spokojny wdech, wydech i zacznij od początku. Możesz teraz zrobić osiem, dziewięć bądź dziesięć wdechów i wydechów. Spróbuj poczuć, na ile Cię stać. Niech ten trening będzie progresywny. Spróbuj odrobinę więcej, odrobinę dalej. Potem znowu zrób wdech i zatrzymaj. Za każdym razem, gdy zatrzymujemy pozycję na wdechu, kiedy tylko wydłużasz swój kręgosłup i rozluźniasz się w całym ciele, to efekt jest taki, że możesz zostać na takim jednym wdechu spokojnie dłużej. Kiedy gdzieś w Twoim ciele jest napięcie, to ono nie pozwala Ci zostać na tym jednym oddechu długo. Zaczynasz mieć wrażenie, muszę nabrać powietrza. Ale kiedy rozluźnisz to, co krzyczy do Ciebie ze środka, nabierz powietrza, nabierz powietrza, to to wrażenie znika. I wtedy wiesz, że rozluźniłeś to, co było najbardziej w napięciu.
Potem zawsze robisz wydech i chwilę zostajesz na wydechu bez oddychania. Znowu nie ma w tobie żadnego napięcia, jest uważność, delikatnie wydłużony kręgosłup, ogon, który pracuje do ziemi, czubek głowy, który pracuje delikatnie do góry i rozluźnienie, relaks. Potem nabierz powietrza, opuść barki i po prostu chwilę posiedź, poczuj swój oddech. Podczas takiej praktyki możesz spotkać się z tym, że Twoje ciało delikatnie zacznie wibrować. W odczuciu będzie chłodniejsze, będzie coś rozlewało się po Twoim ciele, na przykład fala ciepła albo chłodu. Spróbuj nigdy siebie nie pchać za daleko do przodu. Rób to spokojnie, delikatnie, progresywnie. Te wszystkie wrażenia związane są z biochemią Twoich tkanek, z biochemią Twojej krwi, z tym, że więcej tlenu bądź więcej dwutlenku węgla jest teraz w Tobie. Jeśli potrafisz każde z tych wrażeń po prostu rozluźnić i rozprowadzić po swoim ciele, to znikają napięcia, które sprawiają, że jakieś wrażenie się kumuluje w jakimś jednym miejscu. Kiedy znikają napięcia i Twoja krew może krążyć, Twój oddech może swobodnie krążyć po Twoim ciele, to efekt jest taki, że znowu zaczynasz być całością i możesz mieć spokój i rozluźnienie. Jeśli robisz takich rund więcej i pracujesz z tym świadomie, to jest to Twój trening, bo wchodzisz w fazę pobudzenia i wyciszenia. Pobudzenia i wyciszenia. Runda po rundzie to tak jakbyś wchodził, wchodziła po schodach. Tylko że robisz schody dla układu krążeniowo-oddechowego. Tego typu trening najlepiej wykonywać na czczo, bądź przynajmniej cztery godziny po obfitym posiłku, bądź półtorej godziny po wypiciu jakiegoś napoju. Jeżeli pijesz wodę, to jest ok. Taki trening może być bardzo dobrym wsparciem dla terapii rekomendowanych przez Twojego lekarza dla pacjentów z chorobami układu oddechowego. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim regularne pobudzanie i wyciszanie sprawia, że Twoja krew krąży szybciej i łatwiej jest Ci opanować przewlekłe stany zapalne. Druga rzecz jest taka, że tego typu trening to po prostu trening wydolności oddechowej.
Wydolność to zdolność pochłaniania tlenu z krwi. Jeżeli pochłaniasz tlen, który wcześniej przyjąłeś z powietrza, przyjęłaś z powietrza, to dopiero to jest prawdziwe oddychanie. Jeżeli regularnie będziesz wykonywać zaproponowane przez nas praktyki, to nie tylko zredukujesz ilość objawów w układzie oddechowym lub w układzie krążenia, ale możesz spodziewać się zdecydowanej poprawy jakości swojego życia.
Adamed dla rodziny.